Siemaneczko kochani, z tej strony Kamil, Fanatik Fish, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj troszkę inaczej, nie będę wędkował, ale będą wędkować osoby. Osoby, które przybyły właśnie na dzisiejsze spotkanie, na drugą edycję Wędkuję z Widzami. Stawiły się 34 osoby. Na wstępie chciałbym serdecznie wszystkim podziękować, wszystkim osobom, które dorzuciły się do tego, które dołożyły cegiełkę, bez których te zawody tak naprawdę by się nie odbyły i nie byłoby po prostu nagród. Więc serdecznie zapraszam was do oglądania zmagań.
Panowie!
Cześć, siema.
Cześć.
Siema. Bierzcie sobie ciepły posiłek. Jest? Dobra, gitara.
Już chwilę? Będziesz tą kartkę jeszcze.
A co ten podbieraku się stało?
No, w beczce zamarzł.
To jest z przywieszką ten podbierak teraz.
A jak?
Z dociążeniem.
Skuteczny.
No.
Kurde, bo ja go szukałem, go ledwo znalazłem. Bym nie wyszedł kilka razy, to...
Ale będzie potrzebny?
No będzie, będzie.
No a nie? Będzie.
Oby.
Masz, chodź kolego, chodź.
No, już.
No to taki podbierak to wygrasz dzisiaj. <laughs> No. Smacznego.
Ja tylko znajdę, dobra.
Spoko, spoko.
Ty to będą rzuć ten podbierak.
Weź tam łódkę.
Chodźcie wszyscy tu w okolice stolika, będzie szybciej. Witam oficjalnie na drugiej edycji Wędkowaniu z Widzami. Powiemy sobie parę szczegółów. Pierwsza najważniejsza zasada, zawody są na żywej rybie, nie zabieramy rybek. Dopuszczamy cały zbiornik do łowienia, każdy może sobie iść w którą stronę chce. Zdjęcia będziemy zgłaszać na wiadomościach prywatnych, nie wiem, czy wszyscy chyba nie są na Discordzie, nie? Może zrobimy tak, że zapiszcie sobie numer mój i po prostu wszystkie ryby będziemy zgłaszać SMS-em w wiadomościach, SMS, MMS. Wszyscy mają? I teraz tak, warunki są jakie są. Nie będziemy robić standardowej punktacji, nie będzie żadnych tych. Jako że zawody są na żywej rybie, więc nie ma żadnych wymiarów. Punktujemy każdą złapaną rybę. Wiadomo, że ryby podczepione za ogon, za płetwę się nie liczą, wszystko w okolicach pyska. 1 cm to jeden punkt i tak będziemy to wszystko sobie zliczać, żeby nie było żadnych komplikacji. Tak jak mówię, każda ryba się liczy, nieważne czy szczupak ma tam 20, 30. Robimy zdjęcia, wszystko, zaraz sobie zrobimy tutaj losowanie i po prostu przy miarce kładziecie ten numerek, który wylosujecie i z tym wysyłacie zdjęcie. Później te numerki wracają do mnie po zawodach, bo będziemy z tego losować nagrody. Jest parę nagród takich luźnych do rozlosowania. Są nagrody za 3 pierwsze miejsca, za największą rybę, za największego konia. Tak więc tak to będzie wszystko wyglądać. Z kwestii organizacyjnych, no odradzam na pewno łowienie z betonowych płyt, bo jest dosyć ślisko. Osoby, które nie znają tutaj tego zbiornika, od razu wiecie, że można tutaj wpaść na 2-2,5 metra, tak więc jeżeli wpadniecie daleko schodów, no to szanse na wyjście są naprawdę ciężkie. Dobra, Marcin, pomożesz mi? Weźmiesz to? Podchodźcie po kolei na spokojnie do Marcina i będziecie mi podawać Swoje dane, bo lista się zmieniła trochę. Jaki numerek wylosujesz? Dyszka, tak? Imię, nazwisko, jakaś ksywka. Dobra, kochani, łowimy do godziny 12. Są tutaj pośród nas też bardziej doświadczeni wędkarze, także możecie pytać ich o rady. Macie tutaj Krzyśka, macie tutaj Marcina, jest Mateusz, jest Szymek, który gość wytargał tą pygę 40 kg na ultralighta, także mówię, naprawdę jest nas tutaj sporo, możecie śmiało podpytywać o jakieś porady. Macie z młodszych osób, macie Tymka, który też już startuje po różnych zawodach i też naprawdę gościu robi klasę. Tak więc co, zapraszam, życzę wszystkim powodzenia. Spotykamy się tutaj o godzinie 12 w tym miejscu. Będą, albo tutaj zobaczymy, w którym miejscu Simek rozpali dokładnie ognisko, ale będzie widać, będą flagi. Także znajdziecie, ale mniej więcej spotykamy się tutaj w tym miejscu, więc jeszcze raz życzę wszystkim powodzenia i widzimy się o godzinie 12. Tutaj jeszcze jak ktoś chce, może zabrać sobie wodę. Śmiało. Dobra, żeby nie było, ja też sobie trochę powędkuję. Na starcie stawiło się 33 osoby. Także naprawdę frekwencja dzisiaj dopisała na ostatnim spotkaniu. Dodam, że było tych osób tylko 7. Więc jestem naprawdę bardzo zadowolony. Ja też sobie coś troszkę porzucam, warunki są ciężkie. Tam widzę, zebrała się <laughs> duża grupka osób. Chyba coś tam na tym łuku będą chcieli poskubać. No, miejmy nadzieję, że jakieś rybki w ogóle dzisiaj padną, że coś tu się dzisiaj wydarzy. Tak więc co, ja zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. Jak tam? Biorą?
To my kurwa z paprochami.
Ale, no ale teraz oglądałem, mówię, sporo tych filmików i wszystko praktycznie łowi na Twitcha teraz, w grudniu.
Ja jestem w szoku.
No. Ale mówię, ja tu miałem to samo właśnie w tamtym roku, w grudniu to samo było.
Co?
Zaraz też Twitcha zakładam i zobaczę na Twitcha, co tu się dzieje.
Ja mówię, taka pora, żeby na Twitcha to jest nie do myślenia normalnie.
No o tej porze na Twitcha? No.
Byliśmy na szoku ten mat, nie? Na tam, że to jest, Konowica.
Na trzyszankę.
Nie?
Dobra, powędkuję trochę i ja. Zobaczymy, co się stanie. Zaczynam standardowo na Twitcha. Dobra, na razie cisza. Żadna rybka nie padła. Praktycznie godzina łowienia za nami. Jadę troszkę porobić zdjęć. Chwilę też sam rzucałem, ale niestety nic się nie zameldowało. Zobaczymy, co tam dalej się wydarzy. Jak tam? Było branie. Chociaż branie miałeś, bo na razie to nikt chyba nawet brania nie miał. Nie.
No, wieje strasznie. Zimno.
Kurwa, nas odmarzają.
Zimno jest.
Ty nie łowisz dzisiaj?
Trochę rzucałem chwilę tam, ale jadę, mówię, pojadę, porobię parę zdjęć. Stańcie, to wam fotkę zrobię. Gitarka. Trzeba próbować, jak nie to może na lekko coś w tych zaroślach, bo tam chłopaki próbują dropshotami na tej głębokiej wodzie i nic się nie dzieje.
Ja tam nie mam wędki na shota.
A to nawet lekko, wiesz, na leciutko. Ile masz gram założone?
Ja tutaj mam dwa.
No to tam jest idealnie, tam można próbować coś tak.
A próbuję na Libra.
Na libra. O, libra spoko. Na pstrągi tak samo fajna libra. Zobaczymy, może coś tu się... Jadę zobaczyć.
Zobaczymy, może się coś uda.
Też jadę, może koło hotelu trochę porzucam na lekko, zobaczę tam.
Nie wiem.
No mieliśmy iść koło hotelu.
Właściwie tam... My tam gdzieś mieliśmy iść gdzieś tam koło hotelu właśnie tam porzucać.
No.
A jaki jest kołowrotek z tym wybieram?
I co, tak sobie jeździmy od osoby do osoby. Na razie nic się nie dzieje, ale któryś chłopak miał już branie, więc jest spoko. Zobaczymy, co to tam wyjdzie z tego wszystkiego. Wszyscy narzekają, że jest zimno. Dobrze, że później sklep wędkarski u Simka zapewnił nam ciepłe, ciepłe ognisko, ciepłe posiłeczki, będzie kiełbaska, będzie jedzonko. Więc zobaczymy, tu mamy kolejną osobę. O, widzę, że na pomostach są jakieś wariaty. No i zobaczymy, idziemy na wywiad społeczny. Jak tam? Biorą? <laughs> Ciężko, cisza jest wszędzie. Dawaj, robię fotki. Wyjadę, trochę pojeżdżę. Nic, tutaj chłopaki mieli teraz gdzieś jedno branie. Ale tak, to jest nic. Nie, nie. Nie wiem, czy tu może gdzieś coś w tych zaroślach wydubią. Jak ty żeś tu wszedł? No.
U ciebie nie ma ryb.
Jak to nie? To są ryby.
Gdzie są ryby, kurde?
Nie, tu to ciężko jest coś wydubać. Na tym kurwie.
Gdzie mam miesiąc?
Co?
Gdzie mam miesiąc? Do sklepu?
Co? No, tu po tych belkach trzeba iść.
Tutaj musisz teraz.
A, bo tu są metalowe.
Tu jest metal.
Ale tutaj w lato, tak jak słońce zaświeciło, to środek wszystko było widać.
No, tutaj tak.
I kiedyś taki
Ja pieprzę.
Przyszliśmy sobie na ultra, normalnie sobie szczupaczek stał to.
Tak?
Spokojnie, łysy. Chodź, za spokojnie.
Nie wiem, jak oni po tym chodzą, ale nie wygląda. No, no.
Myślisz, że ja chcę? Normalnie, morsowanko. W Polsce nie jest zimno bez morsowanka. Stary tutaj, tylko uważajcie, bo ślisko jest. Nie idź po środku, tylko po tych belkach obok siebie.
No i kochani, po półtorej godziny łowienia niestety miałem tylko zgłoszenie, że było jedno branie, nic więcej się nie wydarzyło na wodzie. Warunki zaczynają być coraz gorsze, zaczyna wiać wiatr. Jest naprawdę dosyć mroźno, temperatura -1. Chłopaki też już narzekają, że marzną im ręce, wiem o tym doskonale, ale no niestety sami zdecydowali, że chcieli to spotkanie jeszcze, żeby odbyło się w grudniu, ale myślę, że na pewno zrobimy jeszcze takie coś w maju albo w czerwcu. Zobaczymy, jak te losy się potoczą, zobaczymy, jaki będzie odzew po tym spotkaniu. Jadę dalej porozmawiać trochę z innymi uczestnikami jeszcze, zobaczymy, czy u nich cokolwiek się wydarzyło. Ale póki co to wyczekuję tylko tych MMS-ów ze zdjęciami i ze zgłoszeniem chociaż jakiejkolwiek ryby, żeby nie musiały być te nagrody po prostu wszystkie rozlosowane. Więc co, lecimy dalej. To nagrywałem trochę, wiecie, sklep wędkarski U Simka zapewnia Wam na dzisiejszym spotkaniu grilla, ognisko, ciepły posiłeczek po zawodach. Prace, jak widzimy, trwają, mamy też drwali, więc lecimy.
Olek, jak mama się pytała, to mów, że tata krzesiwem rozpalił.
No, mamy rybę.
Jest?
Jest.
Ile liczysz?
Szczupak, no.
Nie mów, że Sławek jeszcze.
Nie wiem, 30. 27 centymetrów.
Ja cię
Pokaż. O niemożliwe.
A, wszystkie ryby zaliczaliście, nawet te...
Wszystko, no dzisiaj to wszystko.
Sławek będzie.
Zaraz zobaczymy, co to jest. Ale ktoś na pomoście. Co, złowiłeś coś?
A kiedy jeszcze pokład?
Przed niedawno, 10 minut temu.
Tak.
15.
A ja już tam, ja rzucałem, bo jakiś ściwban.
Tak?
Rzucałem tam, odszedłem i gość przyszedł za to.
Sylwia, nie kiełbasa.
Co, największa ryba i zwycięstwo.
Na wstępie chciałem wszystkim podziękować za przybycie na drugą edycję Wędkuję z Widzami. Nie spodziewałem się naprawdę takiej frekwencji. Chciałbym również podziękować tutaj osobom, które zapewniły nam dzisiaj jedzenie. Rano Krzysiu Różański, dziękuję ślicznie za wsparcie oraz za voucher na zawody Predator oraz Przemkowi Simkowskiemu z sklepu wędkarskiego Simka za zapewnienie nam tutaj grilla oraz ciepłej herbatki. Dzięki śliczne, Przemek. I teraz co, na zawodach niestety padła tylko jedna ryba, ale no udało się ją wygrzebać. Zaraz ogłoszę tutaj zwycięzcę. Dobrze, że nie zjechaliśmy o kiju. No i mogę też wam powiedzieć, że na pewno coś postaram się dla was przygotować w maju. Są tam jakieś plany. Być może uda się odpalić jakąś ligę spinningową, ale o tym no wszystko będzie wiadomo na naszych mediach, na moich mediach społecznościowych. I również też miałbym do was prośbę od osób, które przygotowały tutaj te nagrody, żebyście po prostu porzucali na relacje, byście mogli poznaczać osoby, których nagród po prostu będziecie mieć w nagrodę, które nagród będziecie mieć w nagrodę. Sorry, stresuję się, bo to takie moje chyba pierwsze przemówienie. Więc co, dobra, zaczniemy sobie od pierwszej nagrody. Będzie to tak naprawdę Big Fish i pierwsze miejsce, które zdobył numerek 30, czyli Marcin Kudrzycki. Mariusz? Przepraszam cię, Mariusz Kudrzycki, 27 cm.
Brawo!
Brawo!
Brawo! Proponuję do wody go.
27, a robi robotę.
Dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Największa ryba.
Dziękuję. Dziękuję.
No i dobra, resztę nagród niestety musimy sobie losować. Los tak chciał. Krzysiu, może proszę cię do pomocy, będziesz losował tutaj nam.
To weź
Wszystko biorę na swoje ręce.
Krzysiu, losuj. Już losujemy.
Może pierwszą nagrodę sobie rozlosujemy voucher, który właśnie sponsorował Krzysiu. Jest to voucher na zawody na ubiegłoroczną, na przyszłoroczną edycję zawodów Predator Camp. Voucher można również sprzedać, jeżeli wylosuje go osoba, tak? Niepełnoletnia.
Tak, oczywiście.
Także zawody będą prawdopodobnie, mogę zdradzić?
Oczywiście.
We wrześniu, także możecie się jak coś szykować. Więc Krzysiu, lecimy. Numerek? Mamy tutaj numer 29.
29.
Znany? Mamy?
Jest, no.
Jest. Dobra, gratuluję serdecznie.
Zjecie? O, super.
Dobra, kolejna nagroda będzie jedna z dwóch dla największego konia, którą dla Was przygotowaliśmy tutaj. Jest to numer 10. Numerek 10. Gratulacje. Trzymaj. Wręczam. Numereczka. Dobra, kolejna nagroda za największego konia, która była przygotowana tutaj przez Niezatapialny Fishing Team.
Sięgamy tego wora.
17. Znacie, czy muszę szukać?
Coś tak.
Gratulacje. Tutaj dla Ciebie leci statuetka, czapeczka, kubeczek. No i dobra, teraz losujemy sobie nagrodę, która była przygotowana za drugie miejsce.
Lecimy, lecimy, proszę bardzo.
Numer 4. Numerek 4. Nie chciał losować. Dobra, Krzysiu. Trzymaj.
Ty to jednak w czopku
Teraz nagroda za miejsce numer 3. Będzie to numer 9.
Witam! Widzisz, Piotruś. Dzięki.
I ostatnia nagroda, która dojechała do nas dzisiaj od pana Sławomira Perzyńskiego. Dobrze czytałem?
Tak, tak, dobrze.
Tak, jest tutaj kwota stóweczka. Rozlosujemy teraz ją.
Kurde, mi się dwa mi się dają, nie wiem ile tam jest.
14. Numerek
O, jest.
Gratuluję. I teraz tak, został nam jeszcze kołowroteczek jeden do rozlosowania.
Ile?
Numer 26. Jest? Czy muszę szukać?
Jedna z ostatnich takich nagród chyba już do rozlosowania jest to wędka Dragon Invader, wędka sandaczowa ufundowana przez Marcina, jak i też bardzo sporo nagród, które nam tutaj dzisiaj przyniósł. Dzięki serdeczne, Marcin. I również dziękuję Mateuszowi, który też coś wygrał, ale też dużo nagród dla nas dostarczył. Więc lecimy numerek 8. 8. Dobra, wylosujemy sobie w sumie, mamy tak kamizelkę, też kamizeleczkę od Marcina. A reszta rzeczy już będzie dla najmłodszych tutaj uczestników.
Kurde, dwa numery trzeba ściągnąć. Czekaj, już nie patrzał. Chyba jeden, jeden, jeden.
Trójeczka.
Wyrysowałeś już.
Numer 3. Gratulacje.
Tutaj 15 takich zestawów startowych, jest jeszcze 5 par czapek i 5 par rękawiczek, po prostu rozdam to najmłodszym osobom, które biorą się w spotkaniu. Dużo rodzajów przynętności, były jakieś woblerki,
Tak, żeby każdy coś dostał.
Czekaj, tu wezmę, to nagram.
Coś jeszcze jest? Zostało ostatnie. I do rozdania albo wylosujemy 5 osób po prostu. Zrobimy kompleciki, zrobimy 5 osób, które dostaną czapkę oraz rękawiczki i pozostałych uczestników, którzy dostali.
No właśnie.
Tak właśnie.
I tak Numerek 15.
jest, numerek 15.
No za to kopanie to.
28. 28 numer.
Chyba już nie ma.
Słyszę, ja dawaj następnego.
Następny. 11.
Ale to ja mam rękawiczki, mogę czekać.
Czapkę tylko? Dobra, kolejny numerek. 25.
Mam już.
No weź,
Tacie da.
Kolejny. 33.
Aha. No nieźle.
Dzięki. Bardzo. Kolejna osoba. 12.
Zobaczymy, zobaczymy.
Dzięki.
I ostatnia para rękawiczek ufundowana od Walusia. 36. No i dobra, to by było na tyle. Dziękuję wszystkim jeszcze raz. Zrobimy sobie jeszcze może jakieś wspólne zdjęcie tutaj między tymi flagami się jakoś fajnie ustawimy, tak też, żeby w sumie miał reklamę, żeby było widać jego logo. I co, widzimy się następnym razem, mam nadzieję.
Tak, to w zeszłym roku kiedyś mistrzowie wędkowało, a w tym roku nie, bo nie wiem.
Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wszystkim jeszcze raz naprawdę i pozostało mi zaprosić na media społecznościowe, tam będziemy cały czas jeszcze pokazać.
Brawo! Brawo! Aha, czyli to.